Witajcie z rozśpiewanej Ars Brytaniki. Nasze koty myślą, że już wiosna, zaczynają śpiewać, zaczynają rójkować, więc pewnie niedługo zaczną też randkować. A ja postanowiłam odpowiedzieć na pytanie, kiedy i jak można odwiedzić naszą hodowlę. Często dzwonicie do nas Państwo i mówicie, że a może wpadniemy po drodze skądś, a może, e, może zajrzymy na chwilkę. E, Nasza hodowla jest hodowlą domową, w związku z tym proszę pamiętać o tym, że dzielimy swoją przestrzeń z kotami, ale także funkcjonujemy tutaj na stopie prywatnej. I dlatego warto byłoby się na takie spotkanie umówić przynajmniej dzień wcześniej. My wtedy jesteśmy w stanie przygotować zarówno dom, jak i koty i może trochę psychicznie nas do tego, że czeka nas, czekają nas odwiedziny. Zawsze przed wizytą prosimy Państwa o podanie kilku istotnych dla nas informacji, to znaczy jakiego kotka Państwo szukacie. Bardzo często rozmawiamy już wcześniej bądź piszemy na temat konkretnego zwierzaka i podczas takiej wizyty pokazujemy Państwu w pierwszym rzędzie zwierzę, którym jesteście zainteresowani, dla którego chcecie stworzyć dom i które ma być Waszym przyjacielem na wiele lat. Wszystkie pozostałe koty oczywiście, jeżeli nie są w trakcie karmienia kociąt, nie są w ciąży bądź nie randkują, możemy Państwu przynieść, pokazać. Możecie je też przecież podglądać na naszym Instastory, gdzie regularnie umieszczam filmy no, z takiego backstage'u naszego, naszego hodowlanego funkcjonowania. Ale generalnie spotkanie służy temu, by sprawdzić, czy Państwo, Państwa rodzina, czy Wy po prostu jesteście kompatybilni ze swoim nowym zwierzakiem. Czy podoba Wam się Wasz nowy kotek, czy kotek dobrze reaguje na Was. W momencie, kiedy w domu są dzieci, wtedy zapraszamy Państwa z dziećmi i wtedy tym bardziej chcemy sprawdzić, czy wybrany przez nas kotek, zasugerowany przez nas kotek dla Państwa, albo taki, którego sobie upatrzyliście u nas na stronie, będzie dobrze rezonował z maluchem. To jest bardzo ważne, dlatego że później oszczędza to Państwu masę stresu, no i nam też. Więc po pierwsze na wizytę w hodowli należy się umówić. Jak można się umówić? Dzwoniąc do nas, pisząc do nas, e, używając Messengera. E, każda metoda jest dobra. Najczęściej te wizyty odbywają się w piątki i w soboty. E, niedziela jest naszym dniem wewnętrznym i staramy się przeznaczać go dla rodziny i, no i te wizyty minimalizować. No ale zdarza się czasem, że, że również odwiedzacie nas Państwo w niedzielę. Jak się przygotować na taką wizytę? No przede wszystkim przygotowaniem jest nasza wcześniejsza rozmowa bądź, bądź maile dotyczące właśnie wyboru konkretnego zwierzaka i Dodatkowo często pojawiacie się Państwo u nas z listą pytań. To jest dla nas bardzo cenne, bo wiemy, że poważnie podchodzicie do wyboru kota i na te pytania staramy się odpowiedzieć. Jeśli chodzi o samą wizytę, proszę pamiętać o tym, że mimo iż istnieje niewiele zoonoz, czyli takich chorób, którymi Państwo możecie się zarazić od kota albo kot od Was, to Wy jako osoby zewnętrzne, osoby, które no, na co dzień wędrują po ulicach, mają swoje zwierzęta, dotykają innych zwierząt, jesteście potencjalnym zagrożeniem dla kotów przebywających w, naszym, w naszej hodowli. W mniejszym stopniu dla kotów dorosłych, w pełni zimmunizowanych, czyli takich, które są po wszystkich szczepieniach i są zdrowe i odporne, ale w większym stopniu dla kotów, które są jeszcze nieszczepione bądź które są w trakcie cyklu szczepienia, czyli ta immunizacja dopiero przebiega. W związku z powyższym w czasie wizyty pokazujemy Państwu wyłącznie koty, które są już po zakończonym cyklu szczepień i na ogół po krótkiej przerwie po tych szczepieniach, czyli de facto zaraz po sterylizacji będą po wygojeniu brzuszków gotowe do, do zmiany domu. Czemu nie pokazujemy kotów, które są małe, słodkie i do przytulania? No po pierwsze dlatego, że mogłyby być narażone na ryzyko jakichkolwiek infekcji czy wirusów, które możecie Państwo przynieść na swoim ubraniu. Po drugie dlatego, że Wasz zapach wniesie stres matkom, które karmią. I tego nie chcemy robić, bo chcemy, żeby kociaki miały ten czas po prostu wyłącznie na jedzenie, spanie i opiekę mamy. Kolejna rzecz. Czy do hodowli mogę przynieść zabawki? Tak, pod warunkiem, że to są zupełnie nowe zabawki i nie byliście Państwo z tymi zabawkami w pięciu innych hodowlach. W ogóle warto jest wspomnieć hodowcy o tym, że odwiedzacie kilka hodowli w ciągu dnia albo że to jest Wasza kolejna wizyta, ze względu na to, że tym bardziej poprosimy Państwa o zdjęcie butów i umycie rąk i e, będziemy prosić o przestrzeganie higieny. E, to jest bardzo ważne, ponieważ no, każda hodowla rządzi się swoimi prawami. My jesteśmy bardzo protekcyjni, jeżeli chodzi o dobro naszych zwierząt. No i tutaj, e, tutaj zabawki macie Państwo, no to jest bardzo zniszczone piórko, ale zwykle na wizytę mamy dla Państwa przygotowany świeży kocyk i kilka piórek i możecie się z naszymi zwierzakami poprzytulać, pobawić, zadać pytania, obejrzeć, no i zrobić wszystko to, na co macie ochotę, czyli, czyli tak naprawdę podjąć decyzję o tym, czy to jest czas na kotka, czy nie i czy to jest czas na kotka od nas. Kolejne pytanie, czy e, przyjeżdżając do hodowli po obejrzeć kotki mogę wyjść z kotkiem? E, tak i nie. Jeżeli rozmawialiśmy wcześniej na temat wyboru kotka, jeżeli Państwo macie przygotowany dom na odbiór kotka, macie, dostaliście od nas wcześniej listę wyprawkową, w której zawierają się wszystkie informacje dotyczące pokarmów, jakie je kotek, drapaczka, kuwety i macie te wszystkie rzeczy skompletowane. No oczywiście dostajecie w wyprawce karmę suchą i mokrą na kilka dni, drapaczek i zabawki oraz kocyk i wiaderko dla kotka, ale no to może być nie dość, ponieważ no, jest potrzebna jeszcze suplementacja, jest potrzebna przede wszystkim kuweta, żwirek, więc jeżeli jesteście przygotowani na to wcześniej, jeżeli rozmawialiście z nami o tym, że może być tak, że jedziecie z daleka i będziecie chcieli odebrać kota, a następnie będziecie mieli zaplanowany czas dla tego kota po powrocie do domu, no bo zwykle na opiekę nad kotem sugerujemy, żeby sobie przeznaczyć weekend, żeby, żeby się zaprzyjaźnić z nowym, z nowym kocim przyjacielem, no to wtedy tak. W momencie, kiedy y, odwiedzacie nas Państwo trochę z zaskoczenia, licząc na to, że wyjdziecie stąd z kotem, ja zwykle jednak proszę, żeby przygotować się do odbioru kota i odebrać go chociażby, no nie wiem, za dzień lub dwa, kiedy, kiedy logistyka dla tego kota będzie gotowa. No to nie jest może małe dziecko, ale kot również wymaga swoich utensyliów, no, wymaga swojej kuwety, wymaga swoich miseczek. No i przede wszystkim sko- sko- przygotowania się też od strony technicznej na to, żeby dobrze mu było w Państwa domu. Kolejna rzecz, czy będąc w hodowli będę mógł zajrzeć wszędzie? No niestety nie. Bo po pierwsze, w niektórych pomieszczeniach, w których są nasze koty, w pokojach dziecięcych, czyli kocięcych, nie będziecie Państwo mogli tam wejść. Możecie te, te pokoje zobaczyć na naszych filmach, natomiast to jest miejsce, gdzie przestrzegamy kategorycznie higieny i tu, tam wchodzę właściwie tylko ja i mój mąż. Jeśli chodzi o, o pozostałe pokoje, staramy się przynosić Państwu koty tutaj do nas na dół, ewentualnie oprowadzamy Was w takim stopniu, na jaki pozwala rozstawienie kotów po domu, a także czasem w naszym hotelu. Czy będąc w hodowli e, mogę sprawdzić, czy mam alergię na kota? No oczywiście. E, myślę, że po godzinie tulenia i głaskania naszych kotów e, taki pierwotny, pierwszy test będzie można przejść, jeżeli nie zaczniecie Państwo drastycznie kichać, nie zacznie Wam lecieć z nosa, nie będziecie się drapać, e, to jest duża szansa na to, że nie macie alergii. Jednak w przypadku dzieci zawsze sugerujemy, żeby przeprowadzić testy alergiczne, żeby uniknąć później stresu związanego z tym, że no może się okazać po odebraniu kotka, że jednak, jednak tą alergię macie. Koty niewychodzące alergizują w mniejszym stopniu, ale alergizują. No i to chyba wszystkie odpowiedzi na pytania, jakie udało mi się zebrać w ciągu ostatnich kilku tygodni. Mam nadzieję, że ten film był Państwu pomocny razem z rozbawioną Fanabellą i rozśpiewanym domem w Ars Britannice. Pozdrawiamy, słonecznego dnia i oglądajcie nasze filmy. Dziękuję.